Nazywam się Yanfei, najwyższej półki doradczyni w Liyue. I żeby pozbawić was wątpliwości, zapewniam, że nikt mi nie dorównuje. Doskonale znam każdy zakres prawa i przypomnę wam. Prawo może być zarazem pomocą, jak i przeszkodą. Jedynie poprzez przestrzeganie prawa można rozwiązać miriadę codziennych problemów. Cie, cie, ha, k. Spłońcie! Sie. Sie! Spotkamy się w sądzie! Tak czy inaczej, chciałam powiedzieć, że zawsze możesz na mnie polegać.